Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Koksiarek123. A dzisiaj ze mną jest...
Koszki po raz drugi, siemanku!
I dzisiaj zagramy Fs15 Koszki mapa.
No mapa, no to jak inaczej, no Koksiarkowice po pierwszym rzucie oka widać.
Ale jaka wersja?
Nie no, no V2, no jak inaczej.
<coughs> Dzisiaj... <coughs> Przepraszam. Dzisiaj naszym zadaniem, dzisiaj naszą robotą na pierwszy odcinek będzie co? Jak tu widzisz?
No kiszonka, jak inaczej. No. Dobra, czekaj.
Na ten, żeby na tego tira.
Wiem.
I ogólnie chcemy w całym odcinku skosić... Ej. Chcemy w tym całym odcinku skosić te jedno pole.
Żeby. Dobra, odjedź trochę. No.
Jedzie jakoś jedna godzina. Ale kurde, pali gumę.
Trochę to dziwnie wygląda, ale dobra, dobra jest.
No dawaj.
Dobra, lecisz.
Czekaj, jeszcze muszę ten pomoc ustawić. Ogólnie nawet sporo kiszonki leci nawet.
Już masz procent.
No na razie no mam 4%, no ale już mam ponad 3 tony. Już. No nie wiem, Koszki, możesz coś powiedzieć ogólnie. Coś ci wczoraj chciał powiedzieć, ale zapomniałaś. Poza, jak my skończyliśmy nagrywać.
Co ja chciałem powiedzieć? Ja już nie pamiętam.
No jakoś seria, albo co, czy coś takiego. Albo coś o mapie, albo co.
No nie, no mapa będzie cały czas rozwijana. Już możemy wam powiedzieć, że już coś kminimy, bo tam odwróć się Koksiarek, nie wiem, jak ty tam kamerę masz ułożoną, odwróć się tam w stronę mostu i tam gdzie jest ten most, to będziemy wyszerzać mapę, poszerzać.
No. No.
Dalej będzie ta mapa ciągła. Ciągła się, będzie ciągła się. I tam dalej za mostem będzie już wioska taka fajna. I tam będą jeszcze pola dodatkowe i inne. Co nie, Koksiarek?
No ogólnie my teraz mówiliśmy, no teraz przed nagrywaniem, znaczy się, o tym. No to tak też myślimy, żeby tam zrobić może, bo tu nie ma ogólnie miejsca, jest no ogólnie miejsce na naszą gospodarkę. No to ja mam takiego pomysłu, Koszki, żeby tam, za tym tunelem zrobić, wiesz co?
drugą gospodarkę, ale też dużą. I takie, no, miasteczko tak tu ogólnie.
Zrobimy taki podjazd pod farmę. Taki podjazd fajny.
Ej, pracownika.
Dobra, jak jedzie, to ci poprawię na końcu.
No i tak to już ogólnie, no, źle ty. Ogólnie ta mapka teraz będzie jeszcze lepsza ogólnie z wyglądu. Tylko musimy ogólnie zacząć robienia, bo ogólnie będziemy robić V1, V2.1 wersję, znaczy się, no ale to nie wiem, może jakiś, nie wiem, kiedy, Koszki, to którą wersję ogólnie zaś nagrywamy?
Hey, wake up.
Teraz?
No jak zrobiłem V1, tą wersję kolejną. Czy kiedy
No to będzie V2.1, ale po 15 odcinkach albo po 10, nie wiadomo jeszcze, to trzeba ustalić.
Aha. Co ci Koszki powiem, to na TeamSpeaku mi ktoś puka i pisze.
To się nie odzywaj.
W ogóle nie wiem, jak im napisać, bo prędzej mi nagrywanie stanie.
Poczekaj, to ja tutaj zmienię hasło, jakby co, to nie wbiją.
Ale nie wiem, mi się chyba wydaje, że to Michu. Jak wie ktoś, jaki Michu, no to wiecie.
Your channel was edited.
Aha.
Zmieniłem, bo jak ktoś wbije, no to będzie trochę lipa.
Takie buty. Jakby co, to nie godaj. Ogólnie Koszki już mam 78%.
To mów, jak będziesz miał 95.
Okej. 8 dych mam już. Ogólnie jest godzina za 6, 18. Nagrywamy.
Kiedy ten odcinek rzucisz?
Chyba dzisiaj wrzucę. Bo już dzisiaj wrzuciłem odcinek ogólnie, co my wczoraj nagrywaliśmy. I ogólnie wczorajszy odcinek było ze przedstawiania, no, V2, znaczy się.
No to dzisiaj nie wrzucisz, bo ten, jutro, żeby było, żeby maraton.
Wrzucę dzisiaj.
Ale maraton, żeby był, co nie? Codziennie. Tylko że nie było co parę godzin. Że tak trochę dziwnie by.
Ej, 92.
Mów 90.
Ej, dobra, wiesz co, ja dojadę do końca i ty zacznij za niego.
Dobra.
Akurat pokażę BG.
Ogólnie tam widzieliście, co się zmieniło. No ale nie prawie pełna przyczepa. Ogólnie. Ogólnie mam 55 ton i 639 kilo. Masz 80, 94%. O! Kurde, ale drifty, ale drifty. Fuck. Wypadek.
Już mogę wam powiedzieć, że w następnej wersji już będą polne drogi.
I ogólnie też będzie ogólnie trawa do zmieniania. W ogóle ta trawa, co tu widzicie, to ogólnie nie da się kosić, tylko Koszki, powiedz dlaczego. Nie.
Bo jest inna tekstura trawy. Tyle.
No ogólnie nie miała być ta trawa, co miała być. To jest oryginalnie, a
Kody mi się pomyliły przy sianiu.
no mamy biogazownię otwartą. Ogólnie tu się, że jest ta waga, można się zważyć. Ogólnie ja ważę 29 ton 832 kilo. To ogólnie biogazownia no to się ogólnie nic nie zmieniło, tylko tam się... O, tu są opony nawet. Czyli musimy wjechać tyłem. Ja się wysypię od razu pod ten. Sypu, sypu, no sypu się. Dobra. Bez co koszki, jakby co? To sypuś się pod samym końcem. Jakby co.
A ty masz włączony stoper?
Nie, po co?
Fajnie by było, bo te pole to nawet może szybko nam pójść.
Pójdzie szybko. Jak masz dwa paski, masz pełną przyczepę, no to...
No a jak pójdzie szybko, no to mogliśmy byśmy ten zrobić jeszcze drugie pole.
No to może w kolejnym odcinku coś zrobimy.
Ale...
Ogólnie.
No, zobaczymy.
Ogólnie pomyślimy ogólnie nad tym wszystkim. Ale koszki, że jak będziemy robić kolejną wersję, tak mam pomysł, żeby połączyć może jakieś tam jedno pole w jedno. Jakieś tam kilka pól w jedno. Jak myślisz?
Bo wyjdzie takie duże, nie? Lepiej nie.
A czemu?
Nie, jedno takie wystarczy wielkie.
Kiedyś zobaczycie w którymś odcinku, że kogoś ściągniemy też do nagrywania. I będziemy tutaj kosić trzema klasami, może dwoma. Będziemy kosić to.
No ogólnie. Bo już masz pełne, co? Nie, jeszcze nie. Dobra, to ja może coś powiem tak ogółem.
Pracownika.
Ogólnie dzisiaj odcinek już był chyba z 2 godzinki temu wciepnięty. No to ten odcinek możecie, no nie wiem, może to co jak to dzisiaj mam wciepywać, czy jutro? Albo dwa odcinki na jeden dzień.
Nie.
To nie wiem, może dzisiaj będzie odcinek albo jutro. Znaczy się jutro we piątek, bo dzisiaj jest czwartek. No to możecie patrzeć ogólnie, kiedy może być.
Dojadę do końca i zmienimy się.
No dobra. Bo ogólnie nie wiem, to koszki co będziemy, możesz... Ogólnie co będziemy w kolejnym odcinku robić?
W kolejnym jakieś żniwa znowu, ale to już z klasami będą.
I może jakoś przyczepy dojdą ogólnie.
Nie.
A ja ci miałem wysłać jaką jedną przyczepę.
Może ten będziemy jak to, te duże pole kosić. Z kogoś ściągniemy dwie osoby jeszcze i...
A ci chodzi te po lewej stronie?
Mhm.
A nie lepiej iść jakieś tam te pierwsze pole, co my zaczynaliśmy w V1?
W jednym odcinku i będzie ten, że dostaną jeden odcinek na dzień taki długi. I później następny dzień to już nie będzie odcinka i następny będzie, co nie, żeby ten... Żeby zdążyli obejrzeć.
Jak się uda, no to może będę jakieś dwa odcinki na jeden dzień wciepnąć. Ogólnie maraton też można zrobić, no ogólnie, no...
No.
W jeden dzień. W jeden dzień dwa odcinki, no. <clears throat> A jakoś kiedyś miał powiedzieć, że coś będzie, że może coś dojdzie do kręcenia. O to chyba ci wtedy chodziło wczoraj. Że będziemy coś jeszcze nagrywać ogólnie.
Że kto?
Nie, no
To chyba nie... Nie wiem, nie wiem.
no.
Nie wiem, o co mi wtedy chodziło, nie wiem.
Chyba ci o to chodziło, że będziemy Eurotrucka nagrywać.
O, no, o to mi chodziło.
No to powiedz.
To już możemy wam powiedzieć, że będziemy Eurotruckami. Będziemy konwoje robić. Jeszcze może Kamil dojdzie.
Ogólnie będzie Kamil 1, 2, 3. Chyba dojdzie. Albo jeszcze ktoś może dojść.
I ogólnie będziemy jakoś blisko siebie mieszkać, bo będziemy ogólnie w tym samym mieście i może spróbujemy jakieś jak będą jakieś ładunki, to wziąć, nie wiem, że, no nie wiem, ja pojadę gdzieś, nie wiem, do Białorusi, a Koszki, no nie wiem, no powiedzmy tak obok siebie, no tak powiem ogólnie, pojedzie, no nie wiem, do Niemiec, no to gdzieś może będziemy niby się, jak to się nazywa? Ogólnie będziemy się mijać, o. Takie buty. Tylko ogólnie musimy się z ciężarówki kupić. Koszki.
Co?
Ogólnie trzeba ciężarówki kupić jakieś. O, będziemy ogólnie z ty.
Ja mam ciężarówkę.
Ja no jeszcze muszę dobić któregoś levela. O, może powiedz, że może jakąś rekrutację? Co? Do ETS-a.
Oczywiście zapraszamy na TeamSpeaka. Tam w opisie jest. To można wbijać i kogoś przyjmiemy, no. Na pewno kogoś przyjmiemy. Ktoś się przedstawi, jakiś, nie wiem, zobaczymy, ile lat ktoś ma. Jak będzie miał mało, no to wiadomo. No to zobaczy się, co nie?
Najbliżej od, no nie wiem, powiedzmy tak od 12, może 13 lat.
Nie, próg wiekowy jest 13 lat.
No to od 13 lat może weźmiemy kogoś.
Jak nie będzie takim, nie wiem, no właśnie.
Ogarem.
Jak nie będzie ogarem, no to już możemy go nie przyjmować w ogóle.
Szkoda. Będzie szkoda.
No właśnie.
Ogólnie dobrze widzowie, że zrobimy rekrutację do ETS-a. Ogólnie koszki, które trzeba wbić poziom. Ale tak, żeby grać z nami.
Piąty poziom. Próg piąty poziom.
No to rekrutacja jest od poziomu piątego. Od piątego poziomu możecie wbić na ogólnie możecie wbić prędzej na TeamSpeaka. Możecie z nami pogadać, że tamten. Tylko ogólnie, żeby zagrać, no to musicie no mieć ten piąty level. Ogólnie się szybko wbija, tylko ogólnie trzeba też dobre te ładunki odbierać.
Ogólnie możemy już powiedzieć, że seria się zacznie po 10 lutego. Dziś po 10, no.
Czemu po 10?
Po 10 się zacznie. Ja powiem ci poza nagraniem. Dlaczego.
Ale wiesz, że musisz ten, co my wczoraj gadali.
Dobra, no, dobra. No. Poza nagraniem.
Ogólnie prywatne sprawy, to się nie mieszać.
No.
Chcecie mapkę, to wbijać. Może w końcu dam link do mapki.
Jak przyjmiemy kogoś, ktoś będzie taki fajny, ogarnięty, no to udostępnimy mapkę.
No. No bo będzie też takie coś, że możecie mieć nawet, możecie być po mutacji, no ale wiek 13. Nawet możecie być tak, no nie wiem, w połowie już z mutacją, coś takiego. Tak powiedzmy.
Tak jak ja w tej chwili.
No. <clears throat> Myślę. Nie, to już... No kurde, zaś piszą do mnie. No.
Nie przejmuj się.
Takie coś to mnie wkurza. Ale co nagrywamy czasami, to zawsze piszą. Ogólnie mam 82%.
Dobra, jedź, jedź, jedź już, jedź.
Aha, no to czyli po dwóch przejazdach...
No, po dwóch jedziemy.
Dobra. Ogólnie tam był ten tartak. Co wy zapomnieliśmy powiedzieć ogólnie w V1. No to wiecie już gdzie jest V... No gdzie jest w tej wersji tartak. To tam się... Na miejsce tartaku się trochę tamte pole dało. Ogólnie tam. No to na razie tam mapka się nawet trochę zmieniła. Ogólnie od V1. Doszły niektóre rzeczy. Tylko no...
Już ze trzy przyjazdy tutaj zostały, to ja nie wiem, to już powoli to tam już możesz, nie wiem. Ze trzy może, nie wiem, może ja przyjadę całe pole już. Nie wiem.
Nie, chyba ci nie pójdzie, ci powiem. Mi się wydaje.
Zobaczymy.
Wiecie co, ja jeszcze mam ledwie 18% jeszcze.
Ogólnie to ja mogę już tutaj poinformować, że V2.1 pojawią się błotka na polu.
Informuję. O. Będzie się dało wyciągać.
No właśnie. Już się pojawią błotka, będzie fajnie. Ta mapa będzie się cały czas rozwijać, jak to tam.
Ogólnie tą mapkę będziemy robić tak do skutku, że
Że nie powstanie tutaj.
tu normalnie będą normalnie wille i nie wille, takie te.
Farma się też główna będzie zmieniać.
Ogólnie może się będzie... Ogólnie może się o wiele powiększy. Ogólnie może tą oborę jeszcze weźmiemy dla krówek tu, tą. Ogólnie, no ogólnie no to całe będzie bardzo duże. Ale później się okaże, jak to będzie. Ile tam już masz procent?
50 dochodzi.
Aha. Czyli przejął jeden pasek.
To będą dwa przejazdy. No to jest to koszki, to ty...
Nie, trzy będą, trzy będą. Trzy.
Jak trzy? Nie, dwa.
Trzy będą.
Dwa będzie. Tu i jeszcze jeden. Ogólnie teraz ja jadę.
Dobra, widzę cię przecież. Przecież.
Nie mam roboty, no to... Się trochę pokoszę. To jeszcze możemy tamte omijaki porobić i... Może też jakieś seria z GTA 5 może ruszy. No ogólnie no to trochę nie wiadomo jak z tymi seriami będzie, ale... No ogólnie z FS 15 to może będzie codziennie.
Ogólnie to ja planuję ruszyć swój kanał w końcu, ale nie wiadomo, czy się uda, bo za dużo jest tej szkoły i tego wszystkiego.
No ogólnie 12 ja idę ostatni dzień i mam ferie.
Ja 12 jeszcze mam ferie, dopiero 15 idę do szkoły.
No a ja niby mam...
Ja w tym dniu, co nagrywamy, to ja mam ferie.
Aha. No a ja mam szkołę, znaczy się.
Razem z Aleksandrem
No już jesteśmy... Ogólnie jestem po szkole, no.
a Mazowiecki coś tam, Mazowiecki ma ze mną ferie jakieś tam. Jeszcze co, nie wiem.
No ogólnie jutro jest... Zaczyna się weekend, no to jutro może jakieś odcinki też wyruszą.
Do niedzieli jest kanał. O, coś jaka zrobię.
Tylko aż kiedy jedziemy tam po lewej stronie te takie omijaki, to było na początku poprawić. Ogólnie tu będzie wszystko, będzie wyruszało się, czyli no te orki, kultywacje, oborniki. Ogólnie. Czekaj, tu jeszcze ten trzeba poprawić ten. Dobra. Dobra, to tamto zrobimy i tamten ten pasek i będzie. Ile masz?
8-3.
Dobra, już nie będziemy chyba przedłużać, to później dokończymy poza odcinkiem.
Nie, dobra, skosimy to do końca i będzie.
No tak też można zrobić.
Ogólnie ile tu zostało? Czekać, nie wiem. Kilka metrów.
Ogólnie to ja już muszę zaraz lecieć.
Ale o co ci chodzi, tak?
Mhm, muszę iść zaraz.
Mhm. Ej, dawaj, chodź. Może też widzowie ruszy seria z strażą pożarną, coś takiego. Ale ogólnie nie wiem. Ogólnie będziemy tą serię kręcić z Andrzejem, czyli Damianem. Ale ogólnie no to będziemy takie coś, że wiecie jak straż ten. Tylko będzie ogólnie takie coś, że będziemy dojeżdżać tak do wypadków, że
Dobra, weź wysiądź już tutaj, zawróć.
będziemy auta wyciągać, takie coś. Dawaj tamtą, ten i ci jakie takie. Kocham asfalt. Dobra, jak. Dobra. No to czyli tak, kończymy dzisiaj odcinek na dziś. Czyli calutkie pole poszło papa, kukurydzy, no to tak. Ogólnie mapka będzie się rozrastać. Ogólnie ten, co Koszki mówił, ten tunel, to tam też będzie coś. W kolejnym odcinku zobaczycie, co będzie. Dojdą mody. Może ktoś jeszcze z nami zagra. Czyli no wiecie co. Ogólnie tutaj będziemy nagrywać tak. Jak to te odcinki było? Jeśli to mówił.
No, że... Nie, jak będzie godzinny odcinek, no to będzie jednodniowa przerwa. I takie inne.
No ogólnie.
I tak do niedzieli będzie trwało.
No. No to czyli ogólnie odcinki będą codziennie, bo będą dwa odcinki na jeden dzień.
A to później zobaczycie, no to wszystko wiecie, wszystko będzie na filmiku, w opisie. No to kto dzisiaj ze mną był?
Koszki, ale ty powinieneś powiedzieć, kto stąd był.
Ale przecież już się znają, koszki.
No dobra, no. <laughs> Dobra, no siema, nara, do następnego.
No i ja byłem Koksiarek 123. Na razie. Do następnego. Pa, pa.